Jeśli jesteś dobry z matematyki, to musisz zagrać w tą mapę w Stumble Guys. A jeżeli nie jesteś dobry z matmy, to trudno, ja i tak w to zagram. Zenciak to widz, którego aż dwie mapy mamy w kategorii popularne w Stumble Guys. A to jest kolejna rzecz od niego. Polska górą! I wpisany kod Abra. Mapa to właśnie matematyka? A wiecie co? Kliknę zagraj. Nie chcę wracać do szkoły, ale to ma być zabawa. Jak to wygląda? Okej, jeszcze raz, okej. Dość ciekawe to właśnie może być. Dlatego nie wyłączajcie tego filmu. Coraz więcej osób ma ten nowy sklep, więc pamiętaj, żeby wpisywać kod ABRA. Czy kupujesz zdolność niewidki? Czy może skoku? Co dobrze wiemy, że hardkorowo ułatwia grę. To jeżeli to robisz, to tylko szefie z kodem ABRA. Jak najwięcej Polaków musi mieć ten kod, dlatego powiedz o tym znajomemu. A, dobra, mamy poziom easy, mamy poziom mid i mamy poziom hard. No to co? Dawajcie, Esunia! Weźmiemy sobie poziom easy. Zobaczymy, na czym to w ogóle polega. Musimy pójść tutaj i okej, tutaj mamy 2 plus 7 odjąć 5 równa się. I rozumiem, że mam wybrać odpowiedź. 1, 2, 3, 4, 5. Dobrze. Ej, ty! Bo ja już zapomniałem, co tam było. 2 plus 7, 9 minus 5 to będzie 4. Okej, czy jest odpowiedź 4? Jest tutaj odpowiedź 4. No to co się stanie, słuchajcie, jak wybierzemy odpowiedź 4? Uwaga. Dobra, jest jakiś teleport, jest jakaś forma teleportu. Ej, dobra, strasznie mocne. No ale to nie było wcale trudne. Więc teraz musimy odpalić to znowu, ale trzeba wziąć mid. To wiecie, że poziom trudności średni. Ciekawe, czy będzie tam tabliczka mnożenia. Nie no, naprawdę, to, że w ogóle Polak, że nasz widz robi takie rzeczy, to jest genialne. Ja tylko czekam, aż ta mapa także wyląduje w popularnych, no bo nie ma innej opcji. Inni ludzie jakoś nie tworzą tak tłustych rzeczy, jak właśnie gracze Abra Team. I teraz uwaga, 3 razy 8. Tam jest odjąć 7, odjąć 3, czy coś takiego. Poczekajcie, 3 razy 8, 24. Dobra. I teraz tak, czy ja mogę na tym stawać? Okej, nie za bardzo. 3 razy 8, 24. Odjąć 7, to słuchajcie, będzie 17. I odjąć 3, to będzie 14. I czy jest taka odpowiedź, słuchajcie? 14. Mamy 8, 14, 21, 11, 9 i 6. Ej! To jestem ciekaw, jeżeli mi wyszło 14, to w jaki sposób miało wyjść coś innego? 3 razy 8, no to będzie 24. Odjąć 7, no to faktycznie będzie 17. I odjąć 3, to będzie faktycznie 14. To ja nie wiem, jak komuś ma wyjść kurczę 6. No ale dobra, ja w takim razie wchodzę w 14, licząc na to, że nie zwarzywimy. I uwaga!
Okej, dostajemy metę. Czy to będzie jakaś fake meta? Bo zrobiłem błąd, uwaga, uwaga, uwaga. I pom! Mamy to! Ale najgorsze zadanie dopiero przed nami. No bo teraz tryb hard. I tutaj nie za bardzo widać, co będzie na hardzie. Może jakieś pierwiastkowanie, może jakieś potęgowanie. Tu jest napisane, jeśli jesteś dobry z matmy. No ja kiedyś akurat w miarę byłem, ale to bardzo dawno temu. Więc zobaczmy, jak będzie teraz. Poczekaj, poczekaj, czy tu coś... O, jakieś dzielenia, jakieś dziwne różne rzeczy. Ej, dobra, jestem sam ciekaw, jaka, słuchajcie, może być wtopa, ale wiecie co? Zanim to sprawdzimy, jedna bardzo ważna rzecz. Ja pójdę teraz na hard i słuchajcie, zaznaczymy cokolwiek. Nawet nie będę sprawdzał w ogóle, jak to leci. Chcę tylko zobaczyć, co się stanie, jeżeli się pomylimy. Więc słuchajcie, olać, nawet nie patrzę, nawet nie patrzę, nawet nie... O, dobra, okej. Jakakolwiek, słuchajcie, randomowa odpowiedź. No dobra. I... A, rozumiem, okej, dobra, cofa nas tutaj. Ej, to akurat mega przekminka. No to teraz uwaga, 8... To jest 18? 18 razy 7 podzielić przez 3, odjąć 19. O kurde, 18 razy 7. No to poczekajcie, to w takim razie będzie 70, to będzie 126, podzielić przez 3. O jest. Nie, dlaczego? Matematyka nas nienawidzi. Dobra, ale dawajcie jeszcze raz to zrobimy. Ja chcę to przejść. 18 razy 7 to będzie 70. Plus 56, czyli to będzie 126. Potem oni chcą to podzielić na 3, więc to będzie 100, to będzie 40 plus 2, czyli to będzie 42. Dobra, okej, mamy te 42 już tutaj ustalone. I teraz od 42 odejmujemy 19, czyli to będzie 32. Ojo, ej, dobra, czyli to będzie 23? Chyba tak? Pytanie, czy jest tutaj taka odpowiedź? Jest! Jest, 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 bo tutaj jest tak, 21, 43, 13, 3, 19, 23. Na moje to wychodzi 23, ale wiecie co? Nie chcę się totalnie zbłaźnić, bo często jest tak, że wiecie, no właśnie teraz, normalnie na papierze to mega prosto do obliczenia, ale jak się wiecie, no gra i nagrywa, no to kurczę, można trochę się nie popisać. Ja ryzykuję! Znaczy, moim zdaniem to jest dobre. Okej, i to jest chyba dobra odpowiedź, chyba że to jest jakaś forma pranka. Może to być jakaś forma pranka, więc uwaga. Yo! Mamy to! Ta mapa jest totalnie genialna. Popatrzcie, jaka ogromna jest ta mapa. Serio, dostałem tutaj kod właśnie do tej mapy od jednego z najbardziej aktywnych widzów tego kanału i gość mówił, że podobno tworzył to prawie 6 godzin. Sprawdźmy w takim razie, bo serio zapowiada się, że tutaj mogę nawet nie zdążyć tego przejść. Już widzę, że ta mapeczka, słuchajcie, będzie dość ciekawa. Trzeba sobie najpierw ogarnąć właśnie czystą, taką w miarę drogę, żeby nie było tutaj jakiejś lipy. I co teraz tutaj do boczku? Yo! Ej, będzie grubo, będzie, słuchajcie, grubo. Okej, tutaj jakoś to trzeba przeskoczyć. Tutaj chyba też trzeba to jakoś górą? Nie górą? To poczekaj, to czym ja mam? Ty! Ja wylądowałem w A mogę to tak skokiem? Ty nie! Co jest? O kurde, masakra! Ale dobra, lecimy, słuchajcie, dalej! I tutaj mamy zjeżdżalnię. Tak, taką plum. Okej, tutaj uwaga, plum. Okej, okej. I tutaj ewidentnie strzałeczki pokazują, że Ameryka, poleć tutaj. Zobacz, jak tutaj jest. 180. Tutaj pum, pum. Tutaj pum. I tutaj pum. I tutaj znowu pum. Ej, naprawdę mapka to czysta przyjemność. Serio, żeby w nią pograć. No rewelacja. Tylko słuchajcie, teraz pytanie, które... Nie! A mogę to jakoś tak... Nie, też nie mogę oszukać. A, dobra, czyli jednak mamy to przejść tą oto zjeżdżalnią. Spoko, bardzo fajna zjeżdżalnia. O, to, poczekaj, poczekaj, nie! Okej, jeszcze raz, jeszcze raz, bo tutaj ewidentnie mam na górę wskoczyć. Dobra, i tutaj to... Jo, jaki schemat mocny. Ej, ej! Dobra, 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 bo czasu, słuchajcie, to my zaraz nie będziemy mieli... No, Dobra, czyli tak, stoję sobie na tym i teraz właśnie sobie tak wrzuszkujemy, spoko. Okej, wyszło i tutaj dopiero mamy lecieć, słuchajcie, w dół. A ja popełniłem... Ej! Tamten błąd, że wiecie, chciałem od razu sobie tam podskoczyć, ale co ja niby tutaj odwaliłem takiego złego... Poczekaj, tu jest jakiś magnes. Co się dzieje na tej mapie? Bardzo, bardzo dziwna mapa. Bardzo dziwna mapa, ale też od razu, no nie ma co, słuchajcie, ukrywać. Jest kozacka, naprawdę, słuchajcie, jest naprawdę przekozacka. Bardzo widać, że zadbano tutaj o szczegóły, ale naprawdę ja nie wiem, co się dzieje, że tutaj, słuchajcie, tak dziwnie ten magnes jakby chciał zadziałać. Ej, jaka to jest rewelacja! Bartek, błagam, prosimy cię. I ja, i chyba widzowie, tak mi się przynajmniej wydaje, o więcej takich mapeczek, bo naprawdę w to się aż po prostu miło gra. No szkoda, że tutaj jest ta największa moc. Wiecie, to jest ten grzybek. Ten grzybek, którego absolutnie nie da się pokonać. Nie, no, no. O kurde, o kurde. Nie. Nie. Ja akurat powiem szczerze, nie wiem, czy to na przykład się baguje tak na telefonie, bo na komputerze nie da się tego za bardzo dobrze użyć. Typu, że wiecie, chcesz za pierwszym razem po prostu dobrze wyskoczyć? To nie, nie ma szans. Pytanie, to do was bardziej pytanie, czy na telefonach też to się tak baguje? To chętnie się, słuchajcie, dowiem, no bo na telefonach, no to niestety, słuchajcie, nie mam takiego doświadczenia. Okej, tutaj mamy metę, ale... No, ja bym tutaj nie zaufał, bo to wygląda totalnie jak fejkowa meta. Po co gość miałby budować coś takiego, jeżeli tutaj byłaby dobra meta? Ja to olewam. Skaczę na to, bo to wygląda właśnie jak, słuchajcie, teleporciarz i Janiarz Jan. I teraz jazda tutaj w dół. Oj, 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 oj. Ej, kozackie. Naprawdę jedna z najlepszych mapek w tym roku to na pewno. To zdecydowanie, słuchajcie, trzeba po prostu powiedzieć. Kosmicznie dobra mapa. Let's go, inio bambininio. Okej, dam wam zdecydowanie kod do niej, bo naprawdę po prostu musicie w to... Halo? Chciałem powiedzieć, że musicie w to zagrać, a zostałem właśnie sprankowany przez tą mapę, no. Dobra, tutaj zrobimy sobie to...
Ej, tak się nie da? Ale tak już się da, więc teraz dawaj na to. Pytanie, jak to szybko znika? Okej, nie znika jakoś hardkorowo szybko, więc tutaj ładnie do góry i tutaj... Ej, to jest chyba jakaś forma labiryntu. Ej, mocne. Ile on tutaj zrobił ciekawych schematów? To nie mam pojęcia, słuchajcie. Masakra. Ej, przegenialne. No po prostu przerewelacyjne. Jak on to zrobił? I że mu się chciało dla nas to zrobić. Nie, no to jest takie miłe. Naprawdę. Jestem taki mega wdzięczny, wariaciku, że ty to serio zrobiłeś. A zrobił to Gru. No niemożliwe. Naprawdę. Dobra, jedziemy teraz tymi trampolinkami. Dobrze, widzę już metę, ale wiecie co wam powiem? Naprawdę, czasu nie jest tak dużo. Więc całe szczęście, jesteśmy na mecie! Tutaj, widzowie, macie kod. La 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 lawa. Chicken. Kod Abra! Mapka od Fabiana, więc pozdro. Pozdro oczywiście dla Fabiana. Ej, tutaj totalnie bez beki. Bardzo ładnie on to wykonał. Widać także, że nie jest to mapka zrobiona, słuchajcie, w 20 minut. Serio, ja pewnie nigdy nawet 20 dni bym tego nie stworzył. Ej, kosmicznie kozacki jest ten kurczak. Jest ten domek, słuchajcie. Ej, naprawdę, kto z was był na filmie Minecraft? Ten może widzieć trochę podobieństwa. Naprawdę, naprawdę kozackie. Serio, jestem taki wdzięczny, że mogę, słuchajcie, dostać od was takie mapy. No wow, i to jeszcze, ej! To też jest mapa, która chyba będzie zasługiwać, słuchajcie, na bycie w polecanych, bo popatrzcie, poza tym, że ziomek po prostu zbudował tutaj mapkę, która jakąś tam ma, wiecie, po prostu funkcję trudności, ej, no, dawaj, wskocz tutaj, to ona w dodatku też jest do przejścia. Chodzi mi o to, że to nie jest tylko mapka, którą przejdziesz w 30 sekund, no, żeby sobie popatrzeć na budowlę, tylko naprawdę, no, tu jest na przykład villager. Mamy tutaj jakieś, wiecie, normalne rzeczy parkurowe, które trzeba przejść. To słuchajcie, ma być jakby dźwignia z Minecraft. Ej, naprawdę, naprawdę szacun. W takim razie przejdźmy to, widzowie. Wow, wow, jeszcze raz wow. Rzadko, słuchajcie, spotyka się takie odcinki, żeby każda jedna mapa była naprawdę, no taka gigantycznie tłuściutka. A ta właśnie taka jest i każda jakby w tym odcinku taka była. Nie, no naprawdę. Ej, a co tu źle zrobiłem? Halo. Halo, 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 skibidi, skibidi, skibidi. Poczekajcie, no jakoś to, słuchajcie, musimy wykminić. A mogę zrobić sobie to... Poczekaj, co ja robię tutaj w takim razie źle? Chciałbym się, słuchajcie, upewnić. No bo tak, tą stroną tego nie A, poczekaj! Tutaj! Dobra, dobra, spoko. Ej, nie, naprawdę, rewelacja. No to też jest mapa, która zasługuje serio na chyba bycie w polecajce, no nie? Dobra, pojedyncza spacja, pojedyncza spacja, pojedyncza spacja. Dobra, tutaj, słuchajcie, lecimy sobie na górę. Okej, wchodzimy na domek. La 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 lawa. Chi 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 chicken. Okej, ale teraz gdzie? Bo tak, tu się zaczyna, słuchajcie, nasz kurczaczek. Ale jakoś ja muszę tutaj, słuchajcie, wejść na górę.
Ej, ej, a co ja zrobiłem źle? Aha, w ten sposób! Ej, mega, nie! Nie spadnij. No patrzcie, jestem na tym kurczaku z Minecraft. Ej, mega. Dobra, tylko problem jest teraz taki, że ja muszę znowu się, słuchajcie, odbić. Dobra, i teraz, słuchajcie, chyba muszę wskoczyć tutaj do środka i tu będzie meta! Stumble Jack! Ktoś nam stworzył mapeczkę, takie obi, bobi, parkurinho, bambinino, ale popatrzcie, na podstawie skina Stumble Jack! Bardzo ładny, naprawdę bardzo, bardzo ładne, serio, mega kozacko. Fajnie jest o tyle, że tutaj po prostu można trochę pograć. Mapkę stworzył Noti, pozdrawiamy tutaj bardzo serdecznie i liczę na to, że uda nam się przejść. Dobra, skaczę sobie na to, skaczę sobie tutaj, plum, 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 bala, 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 bala. Okej, to jest taki trochę jakby labiryncik, ty, fajne, naprawdę. Ja lubię takie mapki, które nie są jakoś bardzo hardcore trudne, ale też nie są, słuchajcie, zbyt krótkie, więc można się tutaj całkiem fajnie pobawić. Patrzcie, tu jest taki... Ej, to miał być chyba windziarz. Dobra, to w takim razie dawaj, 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 wariacik! Idealnie. No wiadomo, użyło się tutaj, no, troszeczkę tylko zdolności skoku, ale ej, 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 dajesz grę, ty, bo ta duża kamerka to za bardzo płata figle jakoś dziwnie. Ona chce być za bardzo, za bardzo dużo, ona chce być, to moja najszczersza reakcja. I patrzcie, zrobimy super puncha. Dobra, czyli tak. Jopiu! Okej, niesamowita walka z cieniem, widzowie. Naprawdę uważajcie, bo Abera, jak sami widzicie, bardzo, bardzo, bardzo groźny! Okej, <laughs> XD. Dobra, nie, już bez beki, słuchajcie, lećmy, bo naprawdę zaraz to w sumie i tak każdy ma ze mnie bekę, ale to może mieć trochę większą jeszcze bekę, więc może na razie sobie tu posiedźmy. Poczekajcie, ja mam tutaj tu wskoczyć, no chyba na to wygląda, bo tutaj mamy ten napis Noti, co nie? Mamy podpis po prostu twórcy tej mapy. I co? Chyba nie mam tutaj wskakiwać. Nie, nie! Dobra, dobra, byłem dobrze, byłem dobrze. No to poczekajcie, to jeszcze raz się tutaj odbijmy. Wchodzimy sobie tutaj. Nie! Dobra. Okej, na tym mogę sobie pochillować, tak przez chwileczkę. Tutaj sobie zrobimy tak. Czy to jest trochę na takiej zasadzie 180? No tak minimalnie, ale chyba można tak powiedzieć. Dobra. Okej. O kurde, co tu się w ogóle odwala? Dobra. O! Masakra. Nie! Ty, ej, ciężko! Naprawdę jakoś tak ciężko było złapać, wiecie co? Balans tutaj, ale dobra, teraz to już ogarniemy. Czyli tak, jak już słuchajcie, zacznie się na tym brzuszku po prostu lecieć, to już ogarnę, ale naprawdę ciężko było, jak był ten balans. Aha, to jest niewybijające. No to uwaga i punch! Nie, nie, nie. To jest mapa Aberka i Julii Up. Co prawda nie idziemy tutaj w górę, więc nie wiem, z czego wynika ta nazwa, ale nie będę ukrywać. Bardzo dziękuję za taką mapę, bo naprawdę już widać, że serio będziemy się spoko bawić. Niestety, ale nie ma dzisiaj ze mną Julii, natomiast ja przejdę to samemu i też myślę, że będzie spoko. Na luziku, widzowie, na luziku, popatrzcie, naprawdę fajnie dużo się tutaj, słuchajcie, dzieje. No i lecimy. Tylko naprawdę, bo to się nazywa up, a ja tutaj nie widzę serio Niczego, co by nam wskazywało na to, że lecimy w górę. Ej, ale fajnie. Mapka ewidentnie dostosowana, tak wiecie, poziomem, żeby Juli też miała z tego mega fun, co nie? Żeby po prostu nie było tutaj jakiegoś ultra hardkorowego spocenia. No naprawdę fajnie, naprawdę fajnie. Tutaj mamy coś na chyba miarę takiego szklanego mostu ze Squid Game. Dobrze. O kurde, ty, ale tutaj to... A ciężko to wykminić, słuchajcie. Ciężko to wykminić, dobra. No nie! Dobra, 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 dobra. Czyli jeszcze raz tutaj i tutaj w przód i tutaj pewnie po ukosie. Dobrze. Tutaj nie wiem, czy jest checkpoint, czy nie, ale lecimy sobie po tym. Lecimy sobie tutaj po tym. No nie, no! Ty! Okej. No nie takie łatwe, powiem wam. No, naprawdę, nie takie łatwe, bo po prostu nie za dużo tutaj widać, ale ej! Jestem na górze! W sumie to nawet nie wiem, czy miałem być tu na górze, ale spoko. Lecę sobie tutaj, słuchajcie, dalej. Ty, jak wezmę niewidkę! Aha, to i tak mnie widzą. To trochę szkoda. Myślałem nad tym, że może mnie nie zauważą. No te kule, te piłki, Mr. Bibi. Ej, ej, ale checkpointiarz Jan tu jest! Nice, dobra. Ej, naprawdę mega fajnie, naprawdę mega fajnie. A szkoda, że Juli tutaj, słuchajcie, z nami dzisiaj nie ma, co nie? No ale takie życie, no tak akurat musiało, słuchajcie, się zdarzyć. Popatrzcie, mamy tutaj trampolinkę, która pokazuje napis Abra! I tam jest chyba jeszcze napis Juli! Z tego, co widziałem od samego początku, jak się tutaj zrespiliśmy na tej mapce. No naprawdę. Ej, serio, jaki to jest mocny odcinek, jeżeli chodzi o mapki. Wow, same długie mapki, same takie zrobione od serducha. No błagam, proszę o więcej takich mapek. No naprawdę, ja bym najchętniej to codziennie, słuchajcie, nagrywał na tym kanale po prostu odcinek z takich map od was. A wy pamiętajcie o wpisywaniu kodu ABRA w sklepie.